Cześć, Agata Jędraszczak, Kuchnia Agaty. Dziś zapraszam na białą kiełbasę zapiekaną z cydrem, jabłkami i czerwoną cebulą. Są takie produkty, bez których nie można wyobrazić sobie wielkanocnego śniadania. Jednym z nich na pewno jest biała kiełbasa. Ja przygotuję ją w sposób troszkę mniej typowy. Wykorzystam białą kiełbasę firmy Prosiaczek. To kiełbasa z metra. Bardzo fajnie nada się więc do zapieczenia z przyprawami. Na dno naczynia do zapiekania wlewam odrobinę oliwy i od razu ułożę kiełbasę. Zależy mi, żeby zapieczona była w całości, dlatego zwinę ją tak na kształt spirali. Chciałabym przyprawić kiełbasę takimi polskimi typowo smakami. Dlatego użyję jabłek. Pokroję je w ćwiartki, a może nawet troszkę mniejsze kawałki. Do tego czerwona cebula. Czas na dodatki. Cząstki jabłka i cebuli układam wokół kiełbasy. O, ta piękna czerwona skórka się nam zaprezentuje. Może większa cząstka, o pięknie. Cudnie. I czas na aromaty. Świeżo mielony pieprz. Ziela angielskie. Kilka goździków, bo to nie tylko przyprawa do jabłecznika. I świeżo tarta gałka muszkatołowa. Na koniec dodam jeszcze liść laurowy. I żeby wokół tego pieczonego mięsa powstał cudowny sos, całość zaleję cydrem. Możecie też użyć soku jabłkowego. Z jednej, drugiej strony. Tak przygotowaną kiełbasę wstawiam na pół godziny do piekarnika nagrzanego do 200 stopni Celsjusza. Niech ładnie się zarumieni.
Przed chwilą zerknęłam do piekarnika. Kiełbasa już się pięknie zarumieniła. W powietrzu czuć ten zapach. Wyjmuję więc mięso. Myślę, że tak przyrządzona kiełbasa będzie królową waszego wielkanocnego stołu. Jest aromatyczna, pyszna i na pewno warta spróbowania. Wesołych świąt!